Siemaneczko, jestem Maksymalny siedemdziesiąt siedem, a to jest kolejny odcinek z Fima na moim kanale. Dzisiaj jedziemy w Gorzowie, gdzie mam nadzieję pojadę piękne zawody. Muszę w końcu wygrać i przywieźć to złoto, ponieważ ostatnie trzy mecze to była kompletnie zepsuta dobra passa. Początek sezonu cztery złote medale. Później było już gorzej. Trzy słabe mecze pod rząd, piętnaste, dziewiąte i dwunaste miejsce. Na pewno nie mogę uznać tych zawodów za dobre. Mogę po prostu powiedzieć, że popełniłem za dużo błędów, dużo e, punktów straciłem, przez co w tym momencie moja pozycja wygląda tak, jak wygląda. Muszę w tym momencie zdobyć bardzo dużo punktów, żeby nadgonić Grega Hancocka, który na razie jest na prowadzeniu stawki. Ma dziewięćdziesiąt sześć punktów, drugi jest Nicki Pedersen z osiemdziesięcioma dziewięcioma punktami. Trzeci jest Tai Woffinden, do którego mam najbliżej, ponieważ mam dwa punkty straty. Więc na razie mój cel to wyprzedzić Brytyjczyka, potem wezmę się za Duńczyka, a na samym końcu zostanie, mam nadzieję, walka szwedzko-amerykańska. Chyba że się wszystko zmieni, ponieważ faktycznie jeszcze Pedersen ma duże szanse nadgonić Grega Hancocka. Jesteśmy w generatorze liczb i teraz klikamy. Jakie będzie w tym momencie ciśnienie w oponach? dziewiętnaście! Wow, bardzo wysoko. W tym momencie przełożenie, które mam na zero, to mnie bardzo cieszy. Co w tym momencie dadzą nam obroty silnika? Uwaga! jedenaście! Dobra, nie jest źle. Na tym mogę pojechać. I teraz ostatnie, kluczowe. Czy nie wybuchnie mi silnik? Lecimy. Dwa. Tak wygląda przełożenie na dzisiejsze zawody. I to będzie bardzo, bardzo ciekawe. Mój pierwszy bieg to bieg po zewnętrznej i mam bieg trzeci. Mój pierwszy bieg, w którym wystąpię, to bieg trzeci. Tak więc będzie już troszeczkę odsypane. Oczywiście to jest początek zawodów, więc tutaj za dużo się nie będę spodziewał, jeżeli chodzi o jakieś akrobacje pod, pod płotem, wiecie, o co chodzi. Ale tak, zaczynamy. Gorzów Wielkopolski już czeka, a ja mam nadzieję, że pokażę wam piękny speedway wraz z innymi uczestnikami tego turnieju. Zaraz taśma pójdzie w górę i pierwszy raz zobaczymy na torze tych zawodników. Na prowadzeniu na razie Krzysztof Kasprzak, podcięty bardzo mocno. Chris Harris zakopany pod e, płotem, gdzieś tam Szwed szuka gdzieś tam swojej prędkości. W tym momencie napędza się chyba już na Macieja Janowskiego i Maciej Janowski spada.
na ostatnią pozycję i chyba będzie musiał walczyć tutaj naprawdę bardzo mocno jeszcze z Szwedem o tą pozycję. Bardzo mocno w tym momencie wyrzuciło Szweda pod płot. Na całe szczęście opanował swój motocykl i nie skończyło się to jakąś bardzo złą i przykrą sytuacją. Na prowadzeniu Chris Harris, na drugim miejscu Krzysztof Kasprzak zamyka stawkę w tym momencie Thomas Jonasson po swoim błędzie chyba nie odzyska już tej pozycji, którą udało mu się wywalczyć z Maciejem Janowskim. Teraz ostatni atak jeszcze Macieja Janowskiego i Krzysztof Kasprzak chyba już nie odzyska tych dwóch punktów. Bardzo męczy się w tym momencie Szwed na ostatniej pozycji. Miotało nim, miotało nim naprawdę po całym torze. Ten, te przełożenie jest tragiczne do Gorzowa. Ale na całe szczęście w tym momencie mamy krawężnik, który na razie myślę, że będzie chodził lepiej. Zwłaszcza że tor jest w porównaniu. Zobaczcie, jak bardzo uszkodzony jest silnik w tym momencie po tym jednym biegu, w którym uderzyłem w płot. Największy problem tego przełożenia jest taki, że motocykl nie ma siły wypchnąć motocykla, co oznacza, że ta maszyna, która rozpędza zawodnika, leci razem z zawodnikiem w płot. I to jest bardzo niedobre. Teraz na prowadzeniu jedzie Michael Jepsen Jensen, Duńczyk na razie pierwszy, a na końcu stawki Troy Batchelor zamyka stawkę właśnie zawodnik w kasku białym, a na prowadzeniu widzimy w tym momencie kask żółty, którym jest Thomas Jonasson. Piękny atak na Duńczyka w kasku czerwonym. Pomiędzy Duńczykiem a Troyem Batchelorem jedzie Tai Woffinden na trzeciej pozycji w kasku niebieskim. Na trzecim miejscu jedzie właśnie Brytyjczyk. Właśnie wchodzą w ostatnie okrążenie. Przekroczył w tym momencie e, linię mety z ogromną przewagą Szwed w kasku czerwonym i chyba e, żółtym, przepraszam bardzo, e, nie rozróżniam kolorów, ależ tutaj mnie miotło jeszcze na ostatnim łuku. Na całe szczęście ogromna przewaga zapewnia mi zwycięstwo w tym biegu i darmowe trzy punkty. Powiem wam tak, jeżeli się trzyma krawężnik w tej serii, to faktycznie można zdobywać punkty. I powiem wam, że mam duży problem z przewożeniem punktów po zewnętrznej. Na takich przełożeniach, na których losuje mi po prostu ten generator liczb. Nie jestem w stanie się napędzić na tyle, aby ten motocykl ciągnął. Dobra, bieg dwunasty, dzika karta z drugiego pola. Thomas Jonasson z trzeciego, Andreas Jonsson i Greg Hancock z czwartego pola. Ja będę musiał teraz się napędzać po zewnętrznej, co będzie naprawdę bardzo, bardzo trudne, ale nie będę się poddawał. Na razie trzy punkty na moim koncie, jeden punkt Grega Hancocka. Naprawdę bardzo słabo wszedł w ten turniej Greg Hancock, Amerykanin na razie tylko z jednym, jednym punkcikiem. Zobaczymy, co będzie po tym biegu. Ktoś wyjedzie na pewno z trójką, tylko który z nich? Na razie dzika karta pokazuje, że ona ma prędkość, a raczej on.
Odmienia się jako ona. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Na prowadzeniu kask czerwony, a na drugim miejscu Andreas Jonsson. Próbuje, naprawdę walczy, stara się. W tym momencie bardzo ostry atak Amerykanina, który skutkuje upadkiem Thomasa Jonassona w kasku niebieskim. Zaczynam tracić nadzieję na to, że zdobędę w tym sezonie indywidualnego mistrza świata. Naprawdę mam problem z przywożeniem punktów. Zobaczcie, jak w tym momencie jadę. Ja teraz... Nie no. Moim zdaniem tutaj jest tylko i wyłącznie wina Grega Hancocka. Patrzcie, jak ja, ja nie nałożyłem go. On jedzie swoją ścieżką, znaczy ja jadę swoją ścieżką, a on coraz bardziej wydłuża mi prostą. Ja byłem już na szerokiej w tym momencie i on jeszcze szerzej mi tutaj próbował poszerzyć ten tor jazdy niż jechałem. Mam nadzieję, że zrozumieliście, troszeczkę jestem poddenerwowany tą sytuacją. Faktycznie tutaj powinien zostać wykluczony Amerykanin. Bardzo boję się o stan mojego motocykla, starałem się opanować jeszcze tutaj tą sytuację i się nie wywrócić, lecz no niestety nie udało się, jak widzieliście. Naprawdę szkoda, szkoda tego biegu, bo mogłem przywieźć trzy punkty. A teraz mam jeszcze dwa biegi, jeszcze dalej mogę się dostać, ale to będzie naprawdę bardzo, bardzo trudne. Mam bardzo uszkodzony silnik i nie będę was oszukiwał, raczej tego turnieju już nie wygram. A chciałem bardzo to wygrać. Chciałem tutaj przyjechać naprawdę na totalnym topie. Wiecie, jechać jak... Aj, prawdziwy mistrz świata, o którego walczę, ale na razie to nie zapowiada się dobrze. Coraz gorsze losowania i cztery, cztery już tak naprawdę bardzo słabe turnieje z rzędu. Ale dobra, komentujemy. Na razie na prowadzeniu Thomas Jonasson, na drugim miejscu mamy Iversena, zamyka stawkę Jason Doyle. Duńczyk, którym jest Nicki Pedersen, w kasku żółtym jest trzeci. Na razie bez zmian, ta stawka jedzie gęsiego i raczej nic się tutaj nie zmieni. Bardzo duże dystanse pomiędzy zawodnikami, chociaż Jason Doyle próbuje gdzieś tam zaatakować. Australijczyk kombinuje, jak wyprzedzić Duńczyka, jak wyprzedzić tego jadącego na motocyklu dzika. Gdzież tam się napędzi Jason Doyle? Na razie na prowadzeniu niezmiennie Thomas Jonasson, kask czerwony w tym biegu to naprawdę, naprawdę bardzo ładny kolor, który odpowiada Szwedowi, który jedzie naprawdę bardzo ładnie prosto e, do mety. Bardzo ładnie, trzy punkty. Na drugim miejscu Niels Christian Iversen. Mam ogromne w tym momencie problemy nad panowaniem nad tym motocyklem. On mi ucieka, on co chwilę mi muli i on naprawdę ma problem ze sobą.
Ja nie mówię, że nie popełniam błędów, bo być może gdybym lepiej prowadził ten motocykl, on by mi nie mulił, on by mi nie skakał, on by mi nie wylatywał spod siedzenia, ale ja po prostu na takim sprzęcie nie potrafię jechać. Tutaj widać, że faktycznie dopóki trzymam krawężnik, to wyniki są spoko. Na razie dalej mam nadzieję, małą, minimalną nadzieję na to, że dostanę się do tego półfinału jeszcze, ponieważ faktycznie gdybym się dostał, to miałbym naprawdę bardzo, bardzo dużą e, szansę na to, że chociaż dostanę się do finału. E, bardzo ładnie szło mi po krawężniku w tym turnieju, więc no czuję, że będę w stanie tam powalczyć w półfinale. Zwłaszcza, że jest po krawężniku. Tak więc zobaczymy. Jedziemy bieg osiemnasty, w którym będą mi przeszkadzać Chris Holder, Matej Żagar i Jarosław Hampel. Ja z pola pierwszego od krawężnika. Tak więc najgorszy możliwy scenariusz. Lecimy! Bieg, który mam nadzieję będzie piękny. Teraz Hampel gdzieś tam próbuje się napędzić. Jeny, ale mnie wyrzuciło pod płot. I to jest chyba koniec tego turnieju dla Thomasa Jonassona. Raczej się tutaj już nic nie wydarzy na trasie. Chyba że jeszcze się napędzi na Jarosława Hampela, ale naprawdę jest to okropnie ciężkie. Okropnie się tutaj jedzie w tym momencie na tym motocyklu. Tor jest, myślę, dobry, ale ja po prostu nie potrafię w tym momencie znaleźć żadnej ścieżki po zewnętrznej, podkreślam, ponieważ przywiozłem dwie trójki po małej i trzy zerówki po zewnętrznej, tak więc tutaj mam problem na pewno z zewnętrzną. Patrzcie, jak ten motocykl muli. No i niestety, niestety, niestety mam problem. Dla osób, które nie wiedzą, dlaczego jadę po zewnętrznej i się męczę, to jest właśnie wyzwanie na ten sezon. I będę musiał naprawdę, naprawdę teraz wziąć się w garść na kolejny Grand Prix, ponieważ no powiem wam, będzie ciężko, będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Oczywiście wypadam z półfinału i teraz zajmuję jedenaste miejsce. Już nic się nie zmieni, nigdy nie będę już niżej w tym Grand Prix. Zostaję na jedenastym miejscu i wypadam oczywiście z półfinałów. Na razie najbardziej interesuje mnie bieg Grega Hancocka oraz nie ma, nie ma Petersena? Nie ma Petersena. Tak więc no będę musiał zobaczyć bieg Grega Hancocka. To mnie interesuje. Greg Hancock, Chris Holder, Jarosław Hampel i Matej Żagar. Zawodnicy, którzy właśnie stoją pod taśmą, jadą teraz po to, aby zdobyć finał, najważniejszy bieg tego meczu. Naprawdę bardzo ostro tutaj się... Łohoho! Mocny upadek, naprawdę bardzo mocny upadek. Nie wiem, kto będzie wykluczony, szczerze mówiąc. Zobaczmy powtórkę i nie mówmy sobie jeszcze, kto został wykluczony. Co tutaj się stało? Kogo wykluczyć najbardziej? Zobaczmy, co tu się stało. Na razie na... Mm, hmm.
Moim zdaniem... Czemu ja stoję na trawie? Zobacz, to, to jestem ja. Dobra, kontynuując. Moim skromnym zdaniem jest to wina tylko i wyłącznie zawodnika w kasku czerwonym, którym jest e, Amerykanin e, Greg Hancock. Tutaj nie było winy ani Mateja Żagara, ani Jarosława Hampela, ani Chrisa Holdera. Tutaj jest stuprocentowa wina e, Grega Hancocka. Już wam pokazuję dlaczego e, tak e, uważam. Patrzcie, co się stało. Zobaczcie. Mamy Grega Hancocka, który jest na wewnętrznym polu i w tym momencie zmienia całkowicie tor jazdy. Wyjeżdża praktycznie na środek, gdzie jest już e, zawodnik w kasku niebieskim Chris Holder. Mamy w tym momencie odbicie od zawodnika, e, którym jest e, oczywiście tutaj zawodnik w kasku niebieskim, Australijczyk. E, odbija łokciem praktycznie Amerykanina i uderza w Amerykanina Matej Żagar. Do wykluczenia jak dla mnie tylko i wyłącznie tutaj jest e, Amerykanin w kasku czerwonym. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Troszeczkę chaotycznie to powiedziałem, ale <laughs> mam nadzieję, że zrozumieliście. Wykluczony z powtórki biegu Matej Żagar. Jak dla mnie dwa biegi dane przez sędziego w tym meczu. Bardzo ostry atak na mnie i bardzo ostry atak na... E, tak naprawdę to nie był atak, to był bardzo ostry start Amerykanina w półfinale drugim. A teraz zobaczymy, jak poradzi sobie nasz rodak Jarosław Hampel. Na razie w... Naprawdę, nie wiem, co się dzieje w tej serii. Nie wiem, co robią te boty. One jadą, jakby były na igrzyskach śmierci. Zobaczmy to jeszcze raz. Co tu się właściwie wydarzyło? Mamy zawodników, którzy idą w łeb w łeb i teraz ponownie zobaczcie, gdzie jedzie Greg Hancock z pierwszego pola. Nie miał szans nigdzie więcej pojechać Chris Holder oraz Jarosław Hampel. Jarosław Hampel był przymknięty pod płotem. Nie miał szansy gdziekolwiek się napędzić i gdziekolwiek wyjechać, ani zahamować. Przypominam jeszcze, że był potrącony przez Chrisa Holdera, który również nie miał miejsca i nie miał gdzie się włożyć w łuk. Ponownie do wykluczenia jest, mimo tego, że nie było kontaktu pomiędzy zawodnikami w kasku niebieskim i czerwonym, to i tak do wykluczenia jest moim zdaniem ponownie Amerykanin, ponieważ tutaj on podyktował całym tak naprawdę pierwszym łukiem. Tutaj wszyscy musieli pojechać po zewnętrznej, bo tak zażyczył sobie Greg Hancock. Naprawdę, to jest coś, no, moim zdaniem niepoważnego i tutaj już faktycznie Greg Hancock przesadza. Napiszcie oczywiście swoją opinię w komentarzach i zobaczymy, ile osób się ze mną zgodzi. Jeżeli w tym momencie Greg Hancock wywróci ostatniego zawodnika z tego biegu, ponieważ już dwójkę wyeliminował, to naprawdę będzie ciekawe. Pierwszy raz oglądam pojedynek botów w dwójkę, który Który nie był z moim udziałem. To chciałem właśnie powiedzieć, ale naprawdę przepraszam was za mój brak komentarza, ale ja nie wiem, co tu się dzieje, że moje boty w tym momencie robią jakieś igrzyska śmierci. Bo to nie jest żużel, to jest wjeżdżanie w siebie nawzajem. I w tym momencie nie ma nikogo, kto odpada z tego biegu, jeżeli chodzi o normalne ściganie. Mamy stracony jeden punkt dla zawodnika, na przykład którym będzie Jarosław Hampel albo, albo Matej Żagar. No, jak dla mnie bardzo dziwna sytuacja. No, wygrywa ten bieg oczywiście Greg Hancock, ale czy to jest uczciwe zwycięstwo? Moim zdaniem nie. I to jest naprawdę duży problem w tym momencie, że faktycznie Greg Hancock, moim zdaniem oczywiście, powinien zostać wykluczony z tego biegu, jak i z biegu, w którym wykluczył mnie. Wygrywa te zawody Greg Hancock. Drugi jest Niels Christian Iversen, a na trzecim miejscu mamy Chrisa Holdera, który przywozi brąz. Na czwartym miejscu mamy Taia Windena. Na dzisiaj to by było na tyle. Ja dziękuję wam wielkie za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was do kolejnych odcinków. A na dzisiaj to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i czołem!